O, nagrywa się. Słuchajcie, czasem jest tak, że nawet wielki elektronik Jarek nie zobaczy kropki. No i zapowiedź. Yy, zapowiedź. Więc może po prostu od razu zacznijmy. C Q B został zamówiony przeze mnie nóż Ontario R A K z kropkami. Dajmy mu tutaj troszeczkę czegoś takiego. Tak a propos schabomiła. Mogłem schabomile tym oci, że tak powiem, ale jakoś tak jest jak jest. Że ja bardzo lubię, mówię, taki nóż do słoniny. C Q B wypycha pełno takich. Zrób, Jarek, tam O K C. No i tam trzeba będzie wymyśleć coś, ale wymyślimy. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy szarika i gustlika. Ten dźwięk. I zobaczmy sobie tego raka. Mnie interesuje to, co wystaje jemu tutaj z rękojeści. Jakbym trumnę otwierał taką, w której jest nóż pochowany. Ontario. Że niby bardzo ostre noże, żeby trzymać tam z dala od dzieci. Ja uważam, że najlepiej to jest trzymać dzieci z dala od noży, a nie noże od dzieci. Kapciuch tradycyjnie. Szkoda, że nie mają takich kydeksów czy innych chociażby skór. Tutaj podobne ostrzeżenia, jak to na Ontariach. I proszę Ciebie, drogi słuchaczu, półpłaski szlif. No, do smyrania trochę jest. Ergonomika tegoż przedsięwzięcia jest taka, jaka jest. Pudło to na razie tu. Ergonomika jest w porządku. Zobaczymy jak przy uderzaniu. Tutaj już będę czuł, że się trochę będzie wbijało przy cięższych pracach w dużą dłoń. O, natomiast to jest niezła. Słuchajcie, patrzcie. Pokaż, Jarek. Widać? To patrzcie teraz.
Fajny, nie? Do rozbijania orzechów, jak to by powiedział dziadek Paweł. Jak ktoś chce tam bardziej się szarpać, to ma tutaj dosyć taki strasznie siermiężny jimping. Finger choil jest, więc trzymamy i robimy nim co chcemy. Wtedy nie rani, ale tak batonować czy ciąć to trudniej, nie? No ale można też złapać sobie w taki sposób, jak ja tutaj widzę rozwiązanie, trzymać na tym i jechać i tak dalej. Są tacy, którzy robią te parakordy, jakieś temblaki czy inne. Niestety, no, nie dla mnie. Taki w miarę wyważone. Yy, jak wchodzi do pochwy? Normalnie. <laughs> Ma tą zapinkę taką. Wiem, że tą zapinkę lubi zawsze Mariusz Trapper. Mariusz, pozdrawiam cię. I ty się szykuj na sobotę, Mariusz, normalnie. Ja wiem, że tam masz przeszkody, inne jakieś, ale szykuj się na sobotę. Basia, ty też się szykuj na sobotę, myślę, jutro. Zresztą dzisiaj się będziemy widzieli przecież, nie? Także tak. I cała seria R D dziewięć, R D sześć i tak jak to mówię, rak. To jest tak jak z serii R A T, yy, Artak największy, to jest też R T A K jeden, że tak powiem. Yy, R A T Tak jeden, o. No i co? No zróbmy mu test papieru. Wow! Dobre. Ale nie w każdym calu, jak widać. Patrzcie, jak się tu złapie, to nie. Ale jak się tak złapie, to można oszukać nawet. Ale nic. Do czego jest Fallkniven D C cztery? Do tego, żeby naostrzyć. Taki nożyk. Mikarta. Miał tam patrzeć na dane jakieś, to sobie możecie zobaczyć. Jakieś uroczyste odymienie nastąpi być może jutro. Chociaż chcę postarać się, żeby nie zapomnieć tam Kondora, Kevlar, tego i tyle. Słuchajcie, nie chcę Jarka dzisiaj eksploatować, ponieważ on się źle czuje trochę. Zważcie na to. Danielek zawsze. Danielku, pozdrawiam cię. Chcesz, Jarek, pozdrowić Danielka? To powiedz. Jarek nie powie, ale kiwa głową na migi tutaj.
Jarek zna język migowy, ale to tylko ja rozumiem ten język. No nie <laughs> śmiej się. Jarek też cię pozdrawia, Danielku. No i co? I teraz oczywiście jak was znam, to będziecie pisali: Centurionie, czekamy na odymienie. I słusznie będziecie pisali, no bo, no bo jak? Także macie dzisiaj normalnie trzy firmy wręcz. No i, i co? I tyle, nie? Nie za długi jest, mam nadzieję. Ja kończę i ze swojej strony, że tak powiem... A, tak dla ciekawostki coś wam pokażę. Patrzcie, jakiego mam flektarna. Widział ktoś takiego flektarna, słuchajcie. To jest flektarn dla komandosów. Na guziki brytyjskie. Tak a propos. Tutaj można yy, rzepem rozpruć, coś pod kolano wsadzić i tak dalej. No nie wiem, czy pasuje na mnie. Będzie pasował, to dobrze. To wszystko. Centurion ze swojej strony yy, życzy wam wszystkiego co dobre, yy, uśmiechu na twarzy i wiem, że nie skrzywdzę was, jak powiem dziękuję za to, że jesteście, że budujecie ten kanał i ten kanał jak żagiel wielki tym razem, a wy jesteście ze swoimi komentarzami jak wiatr. Oby te wiatry były pomyślne. Dużo dobrego.